Witajcie. Ze mną jest Bożena Polak, wieloletnia zawodniczka w naszej dyscyplinie sportu. A teraz zajmuje się bardzo ciekawą rzeczą, bo jest trenerką kadry narodowej sekcji reprezentacji Polski niewidomych i słabowidzących. Przez wiele lat ta sekcja zdobywa medale, ale Mistrzostwa Europy, które się odbyły niedawno w Serbii, były bardzo udane. I o tym właśnie chcemy porozmawiać dzisiaj z Bożeną.
Witam serdecznie. Bardzo mi miło, że mogę też z Wami się podzielić tymi sukcesami.
No właśnie, jakie one były?
Byliśmy w Apatin, bardzo piękna kręgielnia, bardzo dobrze przygotowana i tam zdobyliśmy 16 medali. Było to 5 złotych, 7 srebrnych i 4 brązowe.
Wiesz co, myślę, że warto powiedzieć też, w jakich to jest konkurencjach, bo wiemy, że tam jest podział na kategorie B1, B2, B3. Wyjaśnij może naszym widzom, co to jest właśnie, co to są te kategorie.
Są trzy kategorie. Jest to właściwie zakres widzenia, jaki zawodnicy mają. Są niewidomi zupełnie, to jest kategoria B1. Z pewnymi ograniczeniami, dość dużymi, to jest kategoria B2 i B3 to są zawodnicy, którzy najlepiej widzą i mogą grać sami na torze.
Czyli ci zawodnicy z kategorii B3, tak, tak naprawdę mogą też rywalizować z pełnosprawnymi zawodnikami. Okej, dobrze. I w której kategorii mieliśmy najwięcej tych medali?
Właściwie to rozłożyło się tak, można powiedzieć, bo w kategorii B3, w tej, którzy grają samodzielnie i najlepiej widzą, mieliśmy 2 złota indywidualne mistrza Europy. Został z nim Grzegorz Kanikuła z Lublina. I w kombinacji, i indywidualnie miał medal. W kategorii B3 mieliśmy też brązowy medal w kobietach w klasyfikacji indywidualnej. Była to zawodniczka, która po raz pierwszy była z nami na mistrzostwach, Monika Grzybczyńska. Złoto mieliśmy też w kategorii drużynowej mężczyzn. No tam są zawodnicy w drużynie, grają zawodnicy z każdej kategorii po dwie osoby, po dwóch zawodników. Z B3, z B2 i z B1. I łączna suma kręgli to jest właśnie ten wynik, który dał nam w tym roku złoto. Są w kategorii B2 mieliśmy wicemistrzynię Europy, Jolanta Lewandowska zdobyła 2 srebrne medale.
I tam indywidualnie i w kombinacji. Do tego mieliśmy srebro też w kategorii, w drużynie damskiej. I tu z kolei jest z każdej kategorii 3 zawodniczki tylko uczestniczą w tej konkurencji, więc po jednej zawodniczce z każdej kategorii, z B3, B2 i B1. Jeżeli chodzi o jeszcze srebrny medal, to mieliśmy w mikście. Mikst B1, który zupełnie zawodnicy nie widzą. Zdobyli Regina Szczypiorska i Szczepan Polkowski. Szczepan jest z Olkusza, a Regina jest z Iławy, ale w jednym klubie grają. To tak się składa, że zawodnicy czasami z całej Polski są, a w różnych klubach grają, tak?
Właśnie, wiesz co, bo mnie interesuje to, że wymieniasz te miejscowości, z których pochodzą mistrzowie Europy, czy medaliści Mistrzostw Europy i większość tych miast to są nam nieznane, w sensie kręglarsko nieznane miejscowości, tam nie ma w ogóle obiektów. Jak to jest w ogóle, że oni się są w stanie przygotować do takiej imprezy?
Zawodnicy ci głównie, ponieważ mają zawody krosowskie, takie, które cross przeprowadza, generalnie to uczestniczą w tych zawodach i to są środki z PFRON-u, gdzie są koordynatorzy, którzy takie zawody organizują i oni tam mogą po prostu zdobywać jakieś doświadczenie i rywalizować ze sobą. Natomiast jeżeli chodzi o kadrę, to tylko i wyłącznie trenuje na zgrupowaniach. Większość zawodników po prostu nie gra na co dzień na kręgielniach, bo nie ma ich w swoich miastach. Są to, no jest to dość trudne, tak, bo musimy cały pół sezonu na przykład nadrobić na 3 konsultacjach, które mamy tam 3 dni, jest to ileś tam 5 treningów i koniec, tak, i znowu. I czasami bywa tak, że ci zawodnicy grają i w kręgle klasyczne, i w bowling. Jest bardzo trudno jest od razu przejść z jednej dyscypliny do drugiej. Nawet na tym treningu, tak? Musimy dużo pracy wkładać, oni muszą też dużo pracy wkładać, żeby po prostu tam zupełnie inaczej się troszkę gra, inaczej trzeba kule nakładać, inne są kule, więc no mają to duży problem. Ale zawodnicy, którzy grają już w kadrze po kilka lat, to mają tą umiejętność, że bardzo szybko się dostosowują. Po prostu, nie wiem, jak to dobrze ująć <laughs> generalnie, ale potrafią się przestawić.
Ta kategoria zupełnie niewidzących osób, oni grają z miejsca i mają tego opiekuna, który tam podpowiada. Czy taki opiekun też musi z tą daną osobą w jakiś sposób wspólnie trenować, czy...
To znaczy tak, staram się, bo tak już od wielu lat spraktykowałam i jest to dobre, że w okolicach każdy z nich ma taką osobę przeważnie, już taką, która na każdych zawodach podaje mu, tak, żeby się rozumieli. Bo jest to też dość trudne takiej osobie, która nie podawała, żeby od razu stanęła, bo nie wie, czego oczekuje ten niewidomy. Także dopasowujemy podających, takich, którzy się dobrze ze sobą czują, powiedzmy, bo też na 14 zawodników nie jestem w stanie, powiedzmy, wszystkim podać. Ale generalnie to ustawiamy już tak pod kątem takim, kto może dość dobrze podać, pomóc, podpowiedzieć, no i dobrze nam to wychodzi po prostu.
16 medali. Rozumiem, że jesteśmy dominatorem, jeśli chodzi o państwa grające w kręgle w tej waszej sekcji, czy są jeszcze kraje, które są mocniejsze od naszej?
No nie, w tym roku no to po prostu mieliśmy o jeden medal tylko mniej niż Rumunia generalnie, a oni nie mieli żadnego medalu innego. A my w tej klasyfikacji, niby tam jak tak była ogólna klasyfikacja, zajęliśmy drugie miejsce, z tym, że mieliśmy dużo więcej medali, tak? Oni mieli tylko same złote. 5 złotych mieli i no i to ich po prostu tam klasyfikowało na pierwsze miejsce generalnie. Ale tu mimo wszystko nie mieliśmy tylko w jednej konkurencji medalu. Tylko w jednej, a było ich bardzo <laughs> dużo.
Ile osób jest zaangażowanych w przygotowywanie kadry i w organizacji wyjazdów?
No z reguły no to jestem ja, jest pani przewodnicząca Asia Staliś, no i bardzo pomaga Adrian Hibner, który w tej chwili jest kapitanem sportowym. No to głównie oni, no i tak poza tym, no to każdy jak tam może, powiedzmy, to w miarę możliwości, to są osoby takie trzy, które najbardziej, najwięcej zaangażowania wkładają, tak, żeby to doprowadzić do jakichś tam sukcesów.
Jakbyś miała wymienić trzy kluby w Polsce, które w waszej sekcji jakby są najsilniejsze, najlepiej sobie radzą jakby też finansowo i są najbardziej poukładane organizacyjnie.
Myślę, że Olsztyn, Lublin, Bydgoszcz. To są jeszcze Jutrzenka Częstochowa, ale tam już jest mniej, nie mam zawodnika na tą chwilę żadnego, ale no to są takie Atut Nysa, to są takie, myślę, że takie najbardziej. Jeszcze jest dużo zawodników i dobrze grających też Podkarpacie, Przemyśl i Tarnów. Także tutaj też jest bardzo dużo takich zawodników.
Okej, no to my życzymy w takim razie dalszego rozwoju, utrzymania tej liczby medali na kolejnej imprezie. Właśnie kiedy jest nasza następna impreza mistrzowska?
No, na tą chwilę to jest tylko, to już w przyszłym sezonie, tak? Po nowym roku będą dopiero eliminacje, Mistrzostwa Polski, no i później znowu jakieś tam, jest zaplanowane są Mistrzostwa Europy, tym razem w Rumunii, w Târgu Mureș.
Okej, no tą miejscowość znamy. <laughs>
No my też już byliśmy tam już raz na mistrzostwach właśnie.
Okej. I zachęcamy włodarzy miast, które Bożena wymieniła, do tego, abyście budowali obiekty, bo widać, że mamy utalentowanych kręglarzy w sekcji słabowidzących i niewidomych. Życzymy szczęścia i do zobaczenia.